Spis powszechny podsumowany. Statystyki dotyczące województwa łódzkiego nie były zbyt dobre.
Spis powszechny przeprowadzono w maju 2002 roku. Wszystkich mieszkańców odwiedzali ankieterzy. Cała operacja przebiegła sprawnie.
To była akcja nieprawdopodobna. Na początku nie myślałam o tym, że się nam to uda, ale jak Państwo widzicie, udało się. Otrzymaliśmy na czas informacje. Do końca lipca było powiedziane, że musimy opublikować. Dzisiaj jest 30 lipiec, mamy informacje gotowe.
Ze spisu wynika, że łodzian jest o 65 tysięcy mniej niż w 1988 roku, gdy był przeprowadzany poprzedni spis. Przybyło za to osób z wyższym wykształceniem. Nadal jest mniej mężczyzn niż kobiet. Na 100 mężczyzn przypada 109 kobiet.
Ujemny przyrost naturalny. To, że w Łodzi jest więcej zgonów niż urodzeń. Powiem silniej, jest dwa razy tyle zgonów, co urodzeń. I tego w moim przekonaniu w najbliższych latach się tej proporcji się nie odwróci. Trzeba by było dwukrotnie zwiększyć liczbę urodzeń, żeby zrekompensować liczbę zgonów urodzeniami. Nie widzę takiej możliwości, żeby aż tak bardzo zwiększyła się skłonność kobiet do posiadania dzieci. A więc niestety skazani jesteśmy na to, że liczba ludności w Łodzi będzie spadała.
Z pewnością nas nie przybędzie, atrakcyjność Łodzi znacznie spada. Niestety Łódź jest także na ostatnim miejscu wśród województw, jeżeli chodzi o ilość mieszkań z toaletami i rozwój sieci kanalizacyjnych. Wyniki spisu będą sukcesywnie publikowane w specjalnych wydawnictwach Urzędu Statystycznego.
Do wejścia do Unii Europejskiej pozostały nam już tylko miesiące. Na unijne pieniądze czekają wszyscy. W łódzkim oddziale Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa rozpoczęło się wydawanie wniosków na dofinansowanie przez Unię Europejską programów i projektów zmieniających oblicze wsi i przedsiębiorstw pracujących na jej rzecz. W ramach SAPARD-u na pieniądze mogą liczyć samorządy, które chcą poprawiać infrastrukturę obszarów wiejskich i przedsiębiorcy poprawiający jakość swojej produkcji.
Aktualnie przedsiębiorcy mogą składać wnioski na poprawę przetwórstwa i marketingów artykułów pochodzenia rolnego.
Do tej pory z pieniędzy z programu SAPARD zrealizowano w Łódzkiem 37 wniosków przedsiębiorców i 134 wnioski samorządów.
Myślę, że jest dobrze. Tutaj podejmowaliśmy szereg działań, żeby zwiększyć nawet zainteresowanie SAPARD-em. Bierzemy udział i organizujemy szereg spotkań z rolnikami, przedsiębiorcami, z gminami, gdzie informujemy o możliwości wykorzystania środków.
Wnioski o unijne pieniądze w ramach programu SAPARD można pobierać do 29 września w łódzkiej siedzibie Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przy Piłsudskiego 84.
Srebrny wieżowiec pojawi się w Śródmieściu Łodzi. To efekt remontu budynku samorządu województwa łódzkiego. W ciągu 3 miesięcy wieżowiec Urzędu Marszałkowskiego w całości zmienił swój wygląd. Wymieniono 880 okien, położono 3400 aluminiowych kasetonów, zawieszono 12 km profili montażowych, a wszystko skręcono 60 tysiącami nitów. Spod rusztowań wyłania się srebrny wieżowiec. Wymiana całej elewacji o powierzchni połowy hektara była koniecznością i choć kosztowała blisko 3 miliony złotych, to opłaca się Urzędowi Marszałkowskiemu.
W związku z tym, że potężne koszty były płacone w tym obiekcie za centralne ogrzewanie, za nieszczelne okna, za przemarzające mury. W związku z tym nie było innego wyjścia. Trzeba było ten bilans energetyczny zamknąć.
Pieniądze na nową elewację pochodzą z kasy Urzędu Marszałkowskiego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Prace nad elewacją zakończą się w przyszłym miesiącu. Później Urząd Marszałkowski planuje wymianę wieżowcu urządzeń przeciwpożarowych oraz instalacji elektrycznej i komputerowej. Po zakończeniu prac remontowych do wieżowca przeprowadzą się wszystkie wydziały urzędu, a reszta pomieszczeń ma być wynajmowana.